Dzień dobry. Witamy Państwa bardzo serdecznie na kanale Literaccy.
Literaccy.
Jak zauważyliście pewnie, dosyć sporo nas jest ostatnimi czasy, ale pewnie też dlatego, że tyle jest ciekawych premier właśnie w tym miesiącu, w październiku. I dzisiaj przychodzimy do Was z recenzją książki Listy do Gestapo pani Marii Paszyńskiej. Pani Maria jest absolwentką iranistyki.
No, brzmi dumnie.
Brzmi dumnie, jak i też skończyła studiować prawo łazarskie. I tak się z Małgosią właśnie teraz zastanawialiśmy, co to jest.
Cokolwiek by to znaczyło.
Na pewno nam podpowiecie w komentarzach. Jest też przewodnikiem po Warszawie, więc pewnie można ją spotkać, jak oprowadza różnorakich ludzi i opowiada im o tej Warszawie. Słuchajcie, ale przychodzimy do Was z książką. To jest nasza pierwsza książka i nasza pierwsza przygoda z tą autorką, aczkolwiek przed czytaniem zrobiliśmy mały research w internecie, kim i o czym pani Maria pisze.
Autorką.
Listy do Gestapo. No to tak pokrótce Małgosia, która słynie z niezdradzania fabuły i braku spoilerów, może zacznij chociaż.
Danielku! Ja tylko zacznę i po prostu pozwolę Ci trochę opowiedzieć dalej.
No dobra, dobra.
No dobrze. Główną bohaterką jest Zuzanna. To nie spoiler?
Nie.
I bohaterem jest Tadeusz. To również nie?
No dobrze, Małgosia.
A Zuzannę poznajemy w roku 1938, czyli w przededniu wybuchu II wojny światowej. Zuzanna jest pełna życia, energii, wiary w ludzi, miłości do świata. Ojciec Zuzanny jest wybitnym dyrygentem i być może stąd bierze się jej ta miłość do muzyki, skrzypiec, fortepianu, w ogóle do szeroko pojętych instrumentów i też ludzi, którzy nimi zawiadują. Czy to są wystarczające informacje?
<laughs> No tak, bo słuchajcie, to też jest taki dom, z którego pochodzi Zuzanna, że to jest taki dom przedwojennej, może nie arystokracji, ale bardzo dobrze ułożony dom, więc mama Zuzanny zajmuje się tym domem, nieźle ponoć gra na fortepianie, ale jest w domu, ojciec pełni właśnie rolę takiej osoby, która dba o ten cały dom.
<laughs>
Zuzanna idzie sobie któregoś razu, wracając ze szkoły, i słyszy
Skrzypeczki.
w konserwatorium, że gra ktoś na skrzypcach. To są chyba dni jakichś egzaminów na tą uczelnię. Zerka przez to okno i widzi mężczyznę, w którym się zakochuje.
Bez pamięci.
To jest właśnie ten pan Tadeusz. Jeszcze troszeczkę o tej fabule wam opowiemy, bo ona wydawać by się mogło, bo to na pewno jest historia miłosna, ale od razu już wam powiem, że ta historia miłosna nie jest historią szczęśliwą. Co nie znaczy, że nie jest piękną, tak.
Nie jest piękną.
Ona poznaje tego Tadeusza, który kilka tygodni później przychodzi do nich do domu na zaproszenie jej ojca, zjadają wspólnie Obiad, no i jak wiecie, w tym wieku, czyli w wieku Małgośku, 18-19 lat, wystarczy jedno muśnięcie dłoni, spojrzenie trochę dłuższe, głęboko Tak, dokładnie tak jak u nas było i zakochują się w sobie bez pamięci.
Czyli to prawie jak u nas. <laughs>
No ale wybucha wojna.
I wtedy wszystko rzeczywiście wygląda zupełnie inaczej. No i ta historia miłosna na chwilę musi zostać odłożona na przysłowiowy kołek.
Aczkolwiek cały czas trwa w sercu Zuzanny.
Tak, oczywiście, dlatego że wybucha wojna, no i wojna rządzi się swoimi prawami.
Niestety.
Zuzanna zostaje pracowniczką poczty, oprócz tego zostaje łączniczką, umiera jej w międzyczasie ojciec.
W AK. Tak.
No i historia już tylko się dzieje jakby podczas wojny. Jest bardzo smutna i dramatyczna i ten początek dla Zuzanny jest rzeczywiście bardzo ciężki.
Tak, słuchajcie, oni mają też taki piękny, wspaniały dom na wsi w Latoszkowie, do którego po prostu czasem też jeździli przed wojną. I ten dom jest takim miejscem kluczowym, bo jest takim wentylem bezpieczeństwa w tym Latoszkowie tej wojny.
Czyli znowu jak u nas.
Tak, widzisz, domy są takim wentylem bezpieczeństwa, ale słuchajcie, bo tyle o tej historii, bo ona trwa cały czas. Zuzanna tak naprawdę kocha miłością bezgraniczną, bez opamiętania Tadeusza.
Tadeusza.
Wydarzają się po drodze bardzo dramatyczne historie, których nie chcemy wam zdradzać, bo odkrywanie ich w tej książce jest jedną z największych
Przyjemności.
przyjemności, ale też wydawać by się mogło, bo ja nie wiem jak ty, Małgoś, bo zabierając się za tą książkę, ja sobie tak myślałem, czytając te pierwsze kilkadziesiąt stron, że być może brniemy w taką historię, która będzie przypowieścią o tym, że można kochać w czasie wojny. Nie. To nie jest tego typu historia. Pani Maria wprowadza nas, bardzo pięknym zresztą językiem, wprowadza nas tak naprawdę do takich meandrów ludzkiego umysłu, kobiecego umysłu, który w tej miłości jest w stanie zrobić wszystko i niekoniecznie dobre rzeczy.
Dobre rzeczy.
Właśnie. Ja tak sobie rozmawialiśmy z Małgosią, do kogo na przykład taka książka jest adresowana, nie?
Ja myślę, że adresowana może być, no, do kobiet to jest w ogóle zero-jedynkowo, no bo wiadomo, ta główna bohaterka przechodząca różne trudności w swoim życiu, no to jest kobieta i w niej się zagłębiamy, w jej umyśle, ale na pewno jakby w kontrze i w opozycji do tego, no nie, jakby to jest oczywiste, książka może być adresowana do mężczyzn po to, żeby oni mieli szansę Poznać i zagłębić się w mózg kobiecy, taką trochę powiedziałabym psychologię, ale to takie, wiecie, z tych moich nowych studiów nowe słowo.
Tak.
Ale chodzi mi o to, że mają szansę zagłębić się w całą emocjonalność kobiecą, która dzieje się w momencie, w którym kobieta jest zakochana. Bo wydawać by się mogło, że to jest takie proste, a zakochujemy się, idziemy dalej jakoś, ale to jest przeciekawy proces. Przecież wszyscy o tym możemy wiedzieć.
Tak.
A że mózgi kobiet i mężczyzn podobno się różnią, no to warto może by poznać tą drugą stronę.
Tak, ja myślę, że tutaj Małgośka dotknęła jakby sedna adresata tej książki. Ja uważam, że to jest naprawdę książka dla mężczyzn, którzy mogą się, oprócz oczywiście, zaraz wam o tym też opowiemy, oprócz historii, oprócz tych rzeczy, które się działy podczas wojny, ale mogą jakby doświadczyć albo zostają wpuszczeni do tajemniczego pokoju zakochanej, umysłu zakochanej kobiety i mogą przez chwilę, no nie wiem, spojrzeć, do czego zdolna jest kobieta, kiedy kocha.
Doświadczyć
I słuchajcie, w tej książce ta miłość trwa do ostatniej, od pierwszej do ostatniej strony. Wojna nie jest w stanie zburzyć, nie są w stanie zburzyć dramatyczne wydarzenia w życiu Zuzanny. I to naprawdę mówimy o dramatycznych wydarzeniach, takich, które czasami ludzie się nie podnoszą z takich, wiecie, sytuacji, a Zuzanna staje hardo, walczy i żyje dalej.
wydarzeń.
Kilka jest dla mnie bardzo ciekawych rzeczy i nawet powiem wam, że łezkę uroniłem i też miałem ciarki niejednokrotnie na rękach i na plecach, czytając tą książkę. Dlatego, że pojawiają się dwie postaci, które w moim życiu były bardzo ważne. Dlatego, że mój ojciec te postaci uwielbiał i tutaj mówię o panu profesorze Ekierze, wybitnym pianiście, wieloletnim był wieloletnim jurorem konkursów chopinowskich, taki naprawdę wielki autorytet, który się pojawia na łamach tej książki, i Jerzy Waldorf, postać, w której mój ojciec był zakochany.
Był zakochany.
Ta Małgośka też pamięta.
<laughs> Tak.
Mieliśmy chyba wszystkie książki pana Jerzego Waldorfa i ja też je czytałem. Ojciec mi je pokazywał, Sekrety Polihymnii, bo Waldorf przepięknie opowiadał. To był wielki dziennikarz, świetnie grał na fortepianie też, ale był postacią, która bardzo mocno miała wpływ na całe warszawskie życie muzyczne. I one są bardzo ważne. Widać, że pani Maria, oprócz tego, że pięknie naprawdę pisze te książki, przynajmniej mówię o tej, niestety żałuję, nie znam innych, na razie, to jednocześnie wplata właśnie takie bardzo wątki.
Właśnie to chciałam powiedzieć, że dla mnie też wartością nadrzędną generalnie i bardzo, bardzo to sobie cenię w momencie taką książkę, która z fikcji literackiej, bo być może to jest na jakichś tam gdzieś faktach, takich wiecie, że gdzieś się usłyszało jakąś historię i autorka ją sobie zaadoptowała dla własnych potrzeb, ale ja uważam, że wspaniałym jest, jak się wplata autentyczne postaci do książki.
Mhm. Super.
Bo to jest nadające trochę tej książce innego wymiaru.
Mhm.
Jakby trochę ją właśnie czekaj, jak to się mówi? Uprawdziwia, uwiarygadnia. O, to właśnie.
Uwiarygadnia może też nie jest, ale uprawdziwia. Nie wiem, czy jest takie słowo, ale wiecie, że czytamy sobie pewną opowieść i nagle pojawia się postać, która nas wprowadza rzeczywiście tymi uliczkami gdzieś on tam chodził.
Uprawdziwia, no właśnie to chciałam powiedzieć. Tak. Więc ja też chciałam powiedzieć tylko, że autorka fantastyczny ten patent zastosowała i uważam, że to tak właśnie powinno wyglądać.
Mhm. Dla mnie też wielkim atutem tej książki jest to, że wymieniane są utwory, czy też pokazywane są utwory niebanalne. To świadczy o dużej znajomości pani Marii, jeżeli chodzi o muzykę klasyczną, bo koncerty Prokofiewa, <clears throat> symfonie Szostakowicza to nie są utwory, które są znane w takim ogólnym rozumieniu dla ludzi, którzy nie siedzą w muzyce klasycznej. Dobra, ale wróćmy jeszcze trochę do wojny, czyli druga wojna światowa, kiedy nasi bohaterowie trochę inaczej funkcjonują podczas tej wojny, bo wiemy, że Zuzanna zaangażowała się
W walkę opozycyjną.
zaangażowała się w ruch oporu, a nasz Tadeusz
No co może robić muzyk, no, podczas wojny?
no gra. Gra na skrzypcach, oczywiście robi to.
Jemu się wiedzie zdecydowanie lepiej, tak? No bo jest takim troszkę wyższym statusie społecznym, chyba niezależnie od wszystkiego.
Tak, no ma pieniądze, ale też pomaga, prawda? Bo przynosi i do Zuzanny domu, i do mamy Zuzanny jakieś czekolady, jakieś jedzenie, bo po prostu tego jedzenia jest coraz mniej.
Tak.
W momencie, kiedy umiera ojciec Zuzanny, one zmuszone są też do przeprowadzki, więc z tego pięknego, luksusowego domu przeprowadzają się do po prostu malutkiego mieszkanka i Tadeusz po prostu im pomaga i nagle znika.
Tak.
Czy się pojawia, czy nie, no to tutaj już musicie sięgnąć po tą książkę, żeby dowiedzieć się, jak to się skończyło. Ja jeszcze wam powiem tak. W tej książce, co było dla mnie ogromnym zaskoczeniem, i mówię to ogromnym zaskoczeniem na plus, są dwa, i tutaj znowu muszę, jak to się nazywa?
Plot twist.
Plot twisty, ale takie, że aż mnie wywróciło naprawdę, no, do góry nogami. I to bardzo mądre są te plot twisty. Takie, które... To też nie chodzi, słuchajcie, o to, że poruszają one akcje i tak dalej, bo ta historia sama w sobie dla mnie tak, i bardzo piękna, dramatyczna, ale bardzo piękna.
Jest bardzo nośna. Tak.
Ale Czym jest sam tytuł? No na to musicie też odpowiedzieć sobie, żebyśmy mogli troszeczkę głębiej porozmawiać o tej książce, czy takie rzeczy miały miejsce, a miały na pewno, bo to nie jest jedyna publikacja, która opowiada o zachowaniach nas, Polaków, w czasie drugiej wojny światowej, ale o tym będziemy już z Wami rozmawiać w komentarzach, bo całą książkę musicie przeczytać sami, musicie nam też opowiedzieć o tym, czy rzeczywiście jest tak, że wchodzimy tutaj my jako mężczyźni, mówię, do tego grona panów, które mam nadzieję, że nas ogląda, bo nie zostawiajcie mnie tutaj, szanowni panowie, tylko z kobietami, ale porozmawiajmy o tym, bo mnie to bardzo ciekawi, czy odebraliście to tak jak...
Panów. <laughs> No ale ty jak uważasz? No dobrze, no ale jak uważasz, że książka rzeczywiście pokazuje mózg kobiecy, że ty jesteś w stanie uwierzyć w historię totalnie, absolutnie zakochanej do imentu młodej dziewczyny i ta miłość cały czas, przez całe życie trwa, aż ona jest już później starszą osobą. Czy jesteś w stanie uwierzyć, że taka miłość, czy to jest tylko stworzone na potrzeby książki, tak?
Nie, ja jestem właśnie przekonany o tym, że tak może, nie wiem, czy mężczyzna może tak postąpić, chociaż cholera, może też. Natomiast no jest to bardzo, z mojej perspektywy starszego już faceta, bardzo duże doświadczenie, czytając o kobiecej miłości, która jest zdolna do takich rzeczy. Bo jeszcze jest ważną, nie powiedzieliśmy o jednej rzeczy. Cała książka jest napisana tak, w formie, tak.
W formie listu. Tak czekałam, żeby to gdzieś wpleść, ale się nie udało.
To cała książka jest napisana właśnie w formie listu Zuzanny do swojego ukochanego, co jest też ogromnym atutem. I muszę wam jeszcze powiedzieć, że to się bardzo dobrze czyta. To się czyta tak, że tej książki się tak za bardzo nie odkłada, bo no jesteśmy strasznie ciekawi, czy to, jak to się rozwiąże, jak to pójdzie dalej, więc zamykając ostatnią stronicę, ja odłożyłem tą książkę i powiedziałem sobie, no to dobrze, że my żyjemy mimo trudnych czasów, ale takich, że się nie strzelamy tutaj w naszym kraju. Piękna rzecz. Naprawdę wam z całego serca polecam naszą pierwszą przygodę.
No gdzieś powiem ci, się rozwinąłeś, aż miło było Cię słuchać, wiesz?
Tak? Naprawdę? O Jezusicku.
Tak, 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 bardzo. Aż nawet nie chciałam Ci przerywać, szczerze mówiąc.
To chyba to przez ten Gripex, bo jestem trochę przeziębiony i może mnie tak
<laughs> A mnie boli gardło i ja też nie starałam się trochę nim dzisiaj tonować.
i tak nas nakręcił. Moi drodzy, pani Maria Paszyńska, Listy do Gestapo. Polecamy wam bardzo, bardzo serdecznie i koniecznie piszcie nam w komentarzach.
Może czytaliście coś innego, Pani Marii, i może możecie nam właśnie coś podpowiedzieć.
Polecajcie nam tę książkę, tak. I opowiedzcie nam o tej Miłości. Też wy.
No już ty jesteś romantyczny, powiem Ci. Ja wiedziałam, że ty jesteś romantyczny, ale że no dzisiaj to...
Gripex jak nic. Ale nie, dzisiaj mówię ci, to wszystko jest wina Gripexu.
<laughs>
Pani Mario, dobra.
Nie reklamuj niepotrzebnie.
Pani Mario, serdecznie Panią pozdrawiamy, życzymy nie odkładania nigdy pióra, bo nam się bardzo, bardzo podobała ta książka.
Tak.
A z Wami się żegnamy. Trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się zdrowo.
Cześć.
Cześć.